Siemano moi drodzy, w dzisiejszym vlogu pogadamy o tym, a mianowicie o czym pogadamy, to się dowiecie już za chwilę. A pogadamy sobie na temat tego filmu pod tytułem Co się dzieje? Ten film wzbudził wiele kontrowersji, ponieważ nagrałem filmik, co u mnie słychać, co się dzieje, ponieważ ostatnio miałem problemy ze zdrowiem i po prostu nie chciałem z nikim gadać, zwierzyć się ze swoich problemów i tak dalej. Yy, oczywiście pokłóciłem się z koleżanką i tam z innymi osobami, także przepraszam te osoby, które chciały mi pomóc, a ja tą pomoc odrzuciłem. Jest mi po prostu przykro z tego powodu i chodzi o to, że od jakiegoś czasu czuję się przygnębiony, przybity psychicznie i dlatego unikam wszel- wszelkich kontaktów z ludźmi, czy to z otoczenia osobistego, czy publicznego. Mało się udzielam na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie też mało się udzielam, tak żeby powiedzieć, że jakbym wcale się nie udzielał, a wrzucam filmy z poprzedniego kanału, a to dlatego, że po prostu nie miałem chęci do nagrywania filmów w czasie rzeczywistym. Po tym filmie pod tytułem Co się dzieje wzbudziło to wiele mega kontrowersji. Wszyscy myśleli, że coś mi się stało, że coś sobie zrobiłem, że krzywdę sobie zrobiłem. Po prostu krzywdy sobie nie zrobiłem i nie mam zamiaru, bo mam dla kogo żyć. Także moi drodzy, jest w miarę okej. Byłem dzisiaj u lekarza specjalisty. Właśnie tutaj te właśnie objawy nerwicy, paniki lękowej, fobii społecznej to było spowodowane tym, że przez jakiś czas, od, dokładnie od lutego, nie brałem leków, bo był problem, żeby się dostać do lekarza na Narodowy Fundusz Zdrowia. No i cóż, parę dni temu miałem atak paniki i mieli pro, i co niektórzy mieli problem, bo nie wiedzieli, o co chodzi. Po rozmowie z pewnymi osobami przyznałem się do tego, że mam fobię społeczną, że mam napady paniki i po prostu postanowiłem wziąć się za siebie, za zdrowie swoje psychiczne i żeby po prostu ograniczyć wszel- wszelakie kontakty z toksycznymi osobami, które Po prostu były dla mnie, nie były dla mnie przykładem dobrego wychowania, zachowania i dobrych manier. Chciałbym podziękować moim dobrym, faktycznie dobrym znajomym, przyjaciołom, które są przy mnie i trwają. A nie będę wymieniał kto, bo tych przyjaciół, znajomych jest naprawdę garstka, nie chce mi się liczyć, bo ten filmik nagrywam w, po prostu dla was, żebyście się mogli dowiedzieć, co u mnie słychać. Byłem dziś u lekarza, lekarz mi przypisał jedno opakowanie mojego lekarstwa, także będę zażywał lekarstwa. Druga wizyta, już taka oficjalna, będzie dwunastego października. Zobaczymy, co mi powie. Miejmy nadzieję, że będzie w miarę okej. I przepraszam tutaj za zachowanie Nikole, że byłem opryskliwy, że byłem nie do zniesienia. Przepraszam Nikole, przepraszam Agatę, jej mamę, przepraszam również wszystkich moich znajomych, dokładnie przepraszam Julkę, która czuła, poczuła się urażona yy, ostatnimi zacho- ostatnim zachowaniem, które miało miejsce dzisiaj przez wiadomości S M S. Także przepraszam Ciebie, Julka. Również wszystkich bardzo serdecznie przepraszam. Mam nadzieję, że jak wrócę do kontynuowania leków, brania leków, to miejmy nadzieję, że się polepszy. No ale cóż, trzeba myśleć pozytywnie, no ale ostatnio myślenie pozytywne yy, skutkuje niczym. W moim przypadku yy, po tym, yy, po tych atakach paniki, ner-, nerwicy i fobii lękowej od-, odniosłem wrażenie, że wszyscy się ode mnie odsunęli, nie chcieli ze mną rozmawiać, a tak naprawdę było inaczej, tylko po prostu odpychałem swoim zachowaniem ludzi i postanowiłem to zmienić, wziąć się za siebie i nie patrzeć się na starych znajomych, tylko trzymać się z dobrymi osobami, które wspierają mnie i wierzą we mnie, że sobie poradzę. Będzie, mam nadzieję, że będzie mega dobrze. Jeszcze raz Was serdecznie przepraszam za to, że filmów na YouTubie nie było i za ten filmik, który nagrałem, też przepraszam, ale musiałem nagrać, żeby po prostu wiedzieć, kto zareaguje na ten filmik. Nie spodziewałem się takiej, yy, takiego odzewu od znajomych, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy to w S M S-ach właśnie, czy to na, te, na, na numer telefonu. Po prostu nie spodziewałem się. Dziękuję za wsparcie. No i co? To by było na tyle, moi drodzy, w tym dzisiejszym vlogu.
Jest dokładnie godzina dwudziesta trzecia. Po dwudziestej trzeciej nagrywam ten filmik. Zaraz go idę zmontować na komputerze. A jestem u mojej przyjaciółki, także no niestety nie jestem sam. A nagrywam tutaj, jak widzicie, jest za mną zegar, żeby po prostu było tak klimatycznie, jak to mówią, szczęśliwi czasu nie liczą. Także mam nadzieję, że będzie ok. A będę Was, moi drodzy, informował o moim stanie zdrowia. Jeżeli coś będzie nie tak, pamiętajcie, bierzcie na mnie poprawkę, bo nie każdy wie, co to jest fobia społeczna, czy depresja, czy stany lękowe. U mnie stany lękowe objawia, objawiają się tym, że mam duszności, zawroty głowy, po prostu zamykam się w sobie i nie reaguję na otoczenie, na to, co do mnie mówią. Tak, by, tak miało miejsce wczoraj, przedwczoraj, no przez ostatnie parę miesięcy. Ale po rozmowie naprawdę szczera rozmowa zawsze pomaga. W tym przypadku po dzisiejszej rozmowie z przyjaciółmi mi ta rozmowa pomogła. Także dziękuję Marii, Nikoli, Amelce, Monice. Także dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że nie macie do mnie urazy ani żalu. Wiem, na, nabroiłem. I przepraszam Was za te posty na Facebooku, czy to pod zdjęciami na Instagramie. Ale mam nadzieję, że jutro będzie lepszy dzień. Jutro mnie też czeka rozmowa z koleżanką, z którą się pokłóciłem, powiem szczerze. Nabroiłem, naważyłem sobie piwa, muszę te piwo wypić, muszę jutro porozmawiać z koleżanką. Nie wiem, jak zareaguje na to. Mam nadzieję, że obejrzy ten filmik i zrozumie to, że kiedyś byłem skrzywdzony przez osoby ze szkoły, czy to z otoczenia na podwórku. Po prostu życie towarzyskie, nie wiem co to, nie wiem co to znaczy. Ale powiem szczerze, że teraz próbuję odbudować relacje z takimi osobami, na których mi naprawdę zależy i tym osobom też na mnie zależy. Ale czas, lecz, czas nie leczy ran i czas nie leczy, nie goi ran. Trzeba wiedzieć, czego od życia się chce i trzeba myśleć Głową, a nie mieć głowę w chmurach. Trzeba dbać o relacje międzyludzkie. Trzeba szanować siebie, tolerować, akceptować. Nie można tolerować niektórych zachowań. I tutaj pewne osoby nie mogły, nie chciały tolerować mojego zachowania wulgarnego, opryskliwego. I to dało mi do myślenia, żeby się udać do lekarza specjalisty, żeby zaży- zażywać leki, bo bez lekarstw nie da rady. Próbowałem i, i powie, moja koleżanka powiedziała, że po co mam brać lekarstwa, jak lekarstwa tylko trują. To powiem mojej koleżance osobiście z własnego doświadczenia, że warto brać lekarstwa, bo skutki bra- niebrania lekarstw są negatywne. Powiem szczerze, miałem myśli samobójcze. Miałem wrażenie, że wszyscy się ode mnie odsunęli, że nikt mnie nie, nie chciał, nikt nie chciał utrzymywać ze mną kontaktu. Miałem wrażenie, że wszyscy mieli mnie w nosie, że wszyscy wytykali mnie palcami. Nieważne, czy to w szkole, czy to na podwórku, czy to gdzie indziej. Dlatego postanowiłem skończyć z tym użalaniem się na Facebooku typu posty i myśleć to, co powinienem już dawno zrobić, czyli podjąć radykalne środki. Po pierwsze, regularnie zażywać leki, stosować się do zaleceń lekarza, no i postanowiłem też, moi drodzy, dbać o zdrowie fizyczne, jak i o zdrowie psychiczne, bo nie każdy ma tyle wsparcia jak ja. To tyle, moi drodzy, by było w tymże odcinku. Tak, odcinek jest smutny. Mam nadzieję, że audio, które nagrywam, będzie dobrze słyszalne. Ja w programie podgłośnię, żeby było dobrze słychać, a mówię cicho, bo nie jestem u siebie w domu, jak już mówiłem, są u mojej przyjaciółki i są współlokatorzy, także no, trzeba trochę z dystansem. Mam nadzieję, że będzie ok. A że, moi drodzy, napiję się wasze zdrowie, oczywiście coli się napiję, kola z lodem, bez żadnego al- alkoholu. Także tutaj mam kolę zimną, taka dobra kola, trzeba degustować się. Także moi drodzy, Z kolą was pozdrawiam. Wiem, kola niezdrowa na noc i w ogóle. No ale cóż, trzeba się napić, żeby od tego gadania nie zaschło w gardle. Sorry za ten odgłosy aut, ale okno mam otwarte, żeby było czym oddychać, bo jest za gorąco. To co, moi drodzy, trzymajcie się. Jeszcze raz was przepraszam. Dziękuję za wsparcie. To by było na tyle w tymże odcinku. Na razie, cześć.